Co robicie?
No, mów Roku, mów.
Sprzedajemy ciamciato Karego Wintersa.
O matko boska, Rok się pojawił.
Co?
Sprzedajecie go
Nice!
No, jego, no bo...
Jak to sprzedajecie?
No zajebaliśmy mu.
Co? Komu to sprzedajecie?
Nie, ale nie o to chodzi, że oni nim sprzedają.
Dragi nim. Narkotyki.
A nim, dobra.
O kurwa, nie!
Dobrze.
Ajajaj.
No nie!
Odszedł z policji już na złą ścieżkę.
Wy wariaci, co wy robicie? Wy tutaj tak na spokojnie.
No nie wiem, co nie pająk.
Wy tutaj tak na spokojnie, a wy takie co?
Dokładnie. Cichutko na radiu, spokojnie, żeby policji nie wpaść, a wy takie rzeczy robicie, nie, ładnie.
Ta, jasne.
Roku byś się naprawdę zastanowił nad sobą.
Tego. Przekaz staremu, że jestem mocno oburzony tym czynem.
Tak przekaż, tak przekaż.
Już poszedł? Rok.
Już poszedł, bo nie wiem, czy mogę się śmiać.
Roku.
A, możesz puścić.
Dobra.
Poszedł, poszedł, no.
マジ毎日が危ない。